Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj... Tak, i dzisiaj nowy odcinek serii, jak możecie zobaczyć po tytule. E, a dokładniej nowinki o jeden siedemnaście. Jeszcze muzykę puściłem. Na tej serii będzie muzyka i będziemy e, przyglądać się zmianom, e, m, które zaszły w jeden siedemnaście. Różne bloki, takie tam. No, dobra, zaczynamy. Mm, zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo wtedy będziecie mieli na bieżąco wszystko, wszystkie informacje, no wszystko generalnie. Dobra, mm, i jak zwykle zapomniałem y, o koordynacjach. O, dokładnie teraz wyświetla się pozycja, wyświetla się. Pójdziemy sobie w jakieś spoko miejsce. Hmm. O, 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 o. Chociaż nie. No, no, gdzie ja znajdę lepsze miejsce? O, jest jednak. Jeziorko fajnie płynie, a będziemy też z wodą coś robić. To idealnie. O, i jak widzicie, mamy tu rudę miedzi. No, <laughs> ojej, ten żwir. No, to była ruda miedzi i ja ją y, mogę... Gdzie ona jest? Y, ruda. O, i tu jest ruda miedzi. Weźmiemy, weźmiemy sobie wszystkie rudy, które się zmieniły. Tą też. Mapę sobie zostawimy i przyglądniecie się zaraz im. To są nowe. To jest nowe. To ja wam to wszystko postawię już. Albo nie, źle. Tak o. Hmm. Dobra.
Chociaż wiecie co, ja mam lepszy pomysł. Ja teraz zrobię szybkie cięcie i zrobię tu takie fa- fajne laboratorium, będziecie lepiej przyglądać się tym rudom. Dobra, cięcie. Tak, udało się. No, nie powiem, że troszeczkę nie przesadziłem, ale tak z, z siedem minut, osiem minut to zajęło. No, szybko buduję. Um, mogę wam pokazać. Tutaj panele słoneczne, ekologicznie, żeby było. Pioruchronów tyle. <laughs> Chociaż one powinny być gdzie indziej, ale dobra. One są fajne. Ja się z miedzi robię jakoś. Ja nie znam w ogóle craftingów rzeczy dużych. No. I tutaj em, właśnie o, coś takiego jeszcze powinno być na każdym kolumna. E, bo generalnie e, jak to się nazywa? O, o, patrzcie, jak ładnie to będzie wyglądało. Kolejny taki przepływ. E, bo dzisiaj się zajmiemy e, kilkoma wz-, e, wzmiankami, e, bo wszystkich bym nie zmieścił tutaj. Za długie by to się zrobiło. Dobra, już. Albo... Tak, będzie lepiej. Dobra, yy, teraz... Dobra, te przepływ energii. To może być takie, o, w sumie. Nie, chociaż nie. Dobra. Yy, to jest ruda miedzi, z której yy, yy, wypada surowa miedź, która... Yy, o, tu jest. Surowa miedź. Ona tak właśnie wygląda, ten, to. Coś takiego. Mm. To jest dokładnie to samo, yy, tylko, tylko że yy, to jest jakby w takim innym bloku wrośnięte. W takich innych jaskiniach nowych, bo są. Zmienię, jak widzicie, też teksturkę żelaza i tutaj, jak mówiłem o tej miedzi, to, to wszystkie te rudy mają dokładnie tak samo. Pojawiają się po prostu, to jest oznaka, że pojawiły się na takim biomie innym. A to jest bardzo ciekawy blok ametystu.
Yy, ame. Dobra, ja sobie wezmę te wszystkie rzeczy. I dzisiaj się ko yy, kopalniami i tymi wiaderkami zajmiemy. Yy, to będą krótkie odcinki. Dobra. Ten ametyst yy, do niczego na, tak naprawdę służy. Tylko do robienia bloków i on ładnie wygląda. A to jest odłamek ametystu. Moim zdaniem bardzo ładny. I tu możecie sobie zobaczyć fazę rozwoju tego. Nawet to tutaj tak położę. O, będą takie powiedzmy kwiatki. Dobra. No ładnie to nawet wygląda. Ten ametyst ma tylko ładnie wyglądać. To jest pączkujący... Pączkujący ametyst. Dobra. Mm, chociaż nie wiem, co to oznacza. Ale ciekawe, co robi. Dobra. Mm, jeszcze weźmy sobie... Czy to się nazywa tak? Stala... Nie, chciałem stalaktyty i stalagmity wziąć. O, jest! Szpiczasty naciek. No to to, to rośnie na... Tu sobie nawet możemy dać. Żeby rosło. O, na każdej rudzie. To w końcu chyba spadnie. Ja prawie nic o tym update'cie nie wiem. Wiedziałem tylko, kiedy wyjdzie. Dobra. I z niego woda spływa. Dobra, może być tak. Teraz jeszcze te wiaderka wam pokażę. <clears throat> Doskonale, doskonale każdy chyba wie, co to jest wiadro. I ze śniegiem też to możemy robić. I właśnie najlepsze to jest to. Widzicie mój ekran? Zamarznąć można teraz w Minecrafcie. Wiecie, jak ja długo na to czekałem? Od Aqua, Aqua Update'u, od jeden trzynaście chyba to było. Ja od tamtego czasu wyczekiwałem, e, czy dodadzą temperaturę, czy nie. W końcu dodali temperaturę. Ognia e, nie dodali temperatury, bo wiadomo, jak się stoi za blisko, to się parzy. Mogłoby odejmować serduszko po czasie, ale i tak jest spoko. I to wiadro ze śniegiem to jest po prostu... Nie wiem, jaki pozyskać chyba śnieg, dając tutaj blok śniegu czy coś. A to jest wiaderko z aksolotem. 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 Dobra.
Dajmy ich tutaj trochę. Tyle. I one będą atakowały wszystkie ryby. One atakują też utopce, więc yy, nie musicie się obawiać yy, o... Czekajcie. O to, że was zaatakują utopce i, i będziecie się musieli z nimi użerać, czy coś takiego. E, no i moby mam, wam mogę pokazać wszy-, wszystkie nowe, które ja, y, które ja wyszukałem. Tylko jeszcze o to. Um, to już widzieliście, to jest dokładnie to samo. Y, Axolotl y, w wiaderku to jest też to samo, tylko tylko jak to się nazywa? No, o, zobaczycie tą walkę. Tylko że tamten to się stawia, a to się wylewa się z wiaderkiem razem. Teraz mogę wam pokazać nawet. O, widzicie. Dobra, zalepię. Yy, dobra, bo ten odcinek miał być krótki, a pierwszy odcinek yy, już tak trochę długi. Dobra, jeszcze wam pokażę kozy. Postawmy sobie to trochę. One mogą atakować, taką szarżę robią z nienacka. Jak się wkurzy, je zaatakuje chociażby. I jeszcze to jest nowy mob. Te trzy chyba są tylko. Świecąca kałamarnica. No naprawdę spoko. Postawmy sobie ich tutaj trochę. Dobra, yy, usuwamy i jeszcze wam pokażę zastosowanie kozy i koniec. Ała. W sensie nie zastosowanie kozy, tylko jak ona szarżuje. To może być znienacka. A jak się patrzy teraz. Ej, to nie działa? Powinno działać. No uderz mnie, kozo. Ej, co to? One tak skaczą? Wow, widzieliście to? On tam skakało, jak się cofniecie film. To tam e, w lewym rogu. O nie! O, dobra, nie wysadziło mi tego. Ale jest brzydka dziura. Ej no, ta koza była jakaś zepsuta. <laughs> O, widzicie? Skoczyła. Jak to jest możliwe? Ja nie widziałem nawet. A chyba one są z gór i są... Wzięli to twórcy też pod uwagę. Z niej nic nie dropa. Niestety. No, no i szkoda. No proszę. Albo mam coś z y, kozami, albo na Bedrocku na PlayStation cztery to nie działa. Ale na Javie na pewno działa. Albo czasami się to baguje jeszcze, bo to jeszcze, to dopiero pierwsza wersja tego update'u jest. O, koza, no proszę. Ja tu liczyłem, że zaatakujesz mnie, a takie coś mi pokazujesz.
Dobra, ja już daję na kreatywny i kończymy. Halo? Yy, czekajcie, nie wiem, czy cięcia nie zrobić, bo... O, dobra. Już chciałem cięcie <laughs> robić, tak naprawdę pięć sekund jeszcze by było. I jeszcze burzę wam mogę w sumie pokazać. Już na serio, już koniec. Mm, burza. Jeszcze walnie. Dobra, poczekamy tu sobie powiedzmy trzydzieści sekund. Ja już zapowiadam koniec, a tutaj się w międzyczasie... No... Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie <laughs> łapkę w górę i um, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnych filmów i być na bieżąco. O, już myślałem, że walnął. Yy, I co, się widzimy w kolejnych odcinkach. Albo na live'ach jakiś, albo na live'ie. Cześć i czołem. Do następnego odcinka.
PlayStation.